Siemano wszystkim, ja jestem Maciek, a to jest jakiś tam Miodzio pro parkour, to się tak nazywa. Zacznijmy od kilka zasad. Nie cheatuj, nie niszcz klocków, graj na pokojowym, nie oszukuj, jeśli się mapka spodoba, to daj jakiegoś komentarza. Mapę może grać od jednej do trzech osób. Dobra, więc co? To. Sorry, mam trochę lagi. Ale to są lagi... Fuck, Mirlisa. Ponieważ mam ustawione nagrywanie do formatu MP4, dlatego że mój FreeZone Converter nie akceptuje skryptu pliku AVI, który chcę umieścić do konwertera z Mirlisa. Nie wiem dlaczego. Coś ze skryptem jest innego. O, pamiętam, jak tutaj strollowałem epicko to, bo wcześniej próbowałem tą mapkę przejść i obecnie znalazłem pewien sposób trollowania tej mapy. O właśnie. Żal! Jak to zamknąłem to? Aha. Pewnie dwa razy kliknąłem. Okej, teraz powinno być. No. Wiedziałem. Choroba. Zanim ktokolwiek napisze Maciek Labisz, to zastanówcie się i jeżeli ktoś nie oglądał wcześniejszych moich filmików parkurowych, takich sprint parkour czy coś takiego, to <laughs> zachęcam do obejrzenia, dlatego że tak, zaraz będą komentarze tak, że Maciek, zwalasz wszystko na lagi. A to tak naprawdę tylko twój PC. Nie, nagrywam do formatu MP4, ponieważ muszę, jak już powiedziałem z FreeZone Convert, bo inaczej przesyłanie filmu trwałoby 2 dni. <laughs> Tak, bo jak jest format AVI, to jest to mniej więcej jest to kilkanaście razy większy plik niż plik MP4 i dlatego używam konwertera, a konwerter konwertuje do lżejszego pliku, czyli MP4. Zła wiadomość jest taka, że ja mam wersję Frapsa, która niestety dzieli film na części. Niestety to jest, to chodzi o ustawienie komputera, nie o to jakie ten są. Jaka wersja Frapsa raczej. Ja mam obecnie chyba jeden z takich gorszych procesorów Intel Core'a, Intel Dual Core, czyli jeszcze starszy niż Intel Core 2 Duo. Choroba. Oh yeah. Like a boss przeszedłem to. Tak na jednym biegu. O, to też przejdę na jednym biegu, bo umiem. Tak, Maciek chwali się skillem. Ojej, nie zrobię jednak tego na jednym sprincie. Przepraszam widzów, że okłamałem.
Nie wiem właściwie, skąd mam ten kawałek pasku expa. Ale w każdym razie tak. I teraz jest taki dowód na to, że da się wykonać skok no lifa na cztery kratki i jedną w górę. Dlatego, że jak się da zrobić skok przez dwie kratki i jedną w górę, co już zrobiłem kilka razy, tylko teraz jakoś nie mogę zademonstrować. O, właśnie, tak jak przed chwilą zrobiłem. Możecie sobie jeszcze raz zobaczyć. Niektórzy by uważali pewnie za niemożliwe, ale okazuje się, że jest możliwe. To powinno być tamten skok też możliwy. Ten przez cztery kratki i jedną w górę. Przez pięć kratek po prostu do przodu nie byłoby już chyba raczej możliwe. To jest lepiej się prześpi, dobra. Time set night. What the fuck? <laughs> Co to jest? O lol, troll face. No. Cholera jasna, no. Tak. Bo ciocia mi tutaj zrzędzi, że mam iść spać. Mimo że jest dopiero 23:43. Jakby to nie było oczywiste, że jest tak wcześnie. Cholera jasna. Ty, ja za chwileczkę. Ja nie mogę, ty. Żal. Ja zwaliłem całą sprawę teraz. Spieprzyłem co. Teraz będą lagi, no. Nienawidzę tego, jak są takie lagi. Chodzi o lagi Mirlisa. No kurde mać, ja pierdolę. Dobra, okej, spoko. Nie! Kurde male. Gdybym mógł to nagrywać w formacie AVI, żeby mi to potem przekonwertowało. Fucking shit, no ja pierdolę. Nie no, po prostu to jest mordęga jakaś. No nie mogę nagrywać w lepszym formacie, w gorszym formacie i potem, żeby przekonwertować. Ponieważ skrypt jest spieprzony, po prostu skrypt. Wina skryptu, raczej Mirlisa. I teraz jest! Jest! Udało się. Cholera. Nienawidzę skoków nad lawą, jak mam takie lagi. Yo, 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 yo. O, zbugowana rączka. I like zbugowana rączka. Because zbugowana rączka jest zbugowana. To jest bug, jak coś. Znaczy bug, w sensie. Nie bug w sensie, wiecie kto. Pewnie. Przynajmniej każda osoba wierząca powinna się domyślać. Tak, jestem osobą wierzącą, jak najbardziej. No jestem, na serio. Ale nie będę poruszał tego tematu.
To ja mogłem ten system strollować, podbiec do tego checkpointa, jak były zamknięte drzwi, przeskoczyć sobie tam i otworzyć. Żal. Multi! Obudź się, mogłeś trollować. Znaczy, Gimbusie. Mogłeś trollować. Mhm. Oczywiście zbugowana łapka się jeszcze bardziej zbugowała chyba. Ale takie fajne jest teraz. Kurczę. Aha. Zniszcz tą tabliczkę. Oh my god! Wodospad! Soul Sand. Fuck. Uuu. X-ray! Jej. Jeja! Przyszliśmy. Koniec. Autor Salarek. Dzięki za przyjście. Jeśli mi się spodobało, to subskrybuj kanał na IT. Idź po nagrodę. Okej. Uuu! Siejemy zniszczenie. Lol. Skakujemy na dół. O! Oh yeah. Oh yeah. Ponoć tam gdzieś jest wioska. Ale dirtu. Tak, jest tam wioska. Nie chcę dirtu. Kowal. Co u kowala? Halo? Będzie party. A! I like it. Gdzieś tu jeszcze jest kowal? Jest kowal. Choroba. No co u pana? Dzień dobry. Dzień dobry. W jakiej cenie? O, już się odbugowała rączka. Jak mi smutno. Tak, teraz już u kowala nic nie było ciekawego. Wypierdolą mi całe miejsce w powietrze. Dobra, więc mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Jeżeli podobał się, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udzielajcie się w ogóle pod moimi tymi, ponieważ ostatnio mało komentarzy było w ogóle, było po prostu łapki. Nawet nie uzasadniliście dlaczego. Piszcie cokolwiek w komentarzach, nawet chociażby lubię placki. Tak więc siema, nara, cześć i do zobaczenia.